Witajcie moi kochani, oto następny projekt. Znajdujemy się w łazience. Powiem Wam w skrócie, co zamierzam tutaj zrobić i jak. Podłogę usztywniam płytą O S B, chociaż nie jestem zwolennikiem takich płyt. Na tych płytach zaznaczyłem sobie legary, którędy przechodzą, żeby na nich, na nie nie natrafić. Wywiercę sobie otwory na rury kanalizacyjne. Tutaj już jedno mam. Fajnie przeszło bez żadnych przeszkód. Właśnie. Na razie płyt nie będę przykręcał, dopóki nie przedzieję tych rur przez całą podłogę, przez grubość podłogi. Jak przejdzie ładnie, to wtedy dokręcam. A co ja tu zamierzam zrobić? Zamierzam zrobić tutaj brodzik. A jak? Zobaczycie. Jeśli jeszcze jesteście, zostańcie do końca. Tak, udało się wywiercić otwory bez żadnych przeszkód. Rury przechodzą, ale na razie ich nie będę instalował. Na razie to sobie tutaj sprzątniemy, bo na każdej budowie największym wrogiem jest bałagan. Brodzik już mam zaizolowany, wyłożony folią. Pod folią mam membranę, taką gąbkę, taką jak się kładzie pod panele może być. Po co? Po to, żeby odizolować beton od drewna, bo to wszystko inaczej pracuje ze sobą. Przygotowałem już zbrojenie, teraz zaczynam je skręcać. Podłoga wyłożona O S B, przykręcona, otwory porobione na kanalizację, na kanalizację. Tutaj już zacząłem brodzik robić. Jest zaszalowane, zaizolowane, zazbrojone. Jutro zalewamy. O, zamówię chyba gruszkę. Hej. Lusia. No idź na spacer. Idź na spacer. No idź na spacerek. Czekając na drugą porcję betonu sobie wibruję to, co tutaj już wylałem. Robię to w ten sposób.
Chodzi o to, żeby podeszło to wszystko pod zbrojenie. No i trochę wygonię pęcherzyki powietrza, które powstają podczas takiego zalewania. Brodzik już mam zalany. Teraz sobie będę to rzeźbił. Sobie zbierał nadmiar. Porobię sobie spadki. Wstępnie już mam pomalowane. Nie włączyłem kamery jak malowałem, myślałem, że włączyłem. Bo robiłem jeszcze inną rzecz, tu skoczyłem, tam skoczyłem i a... Ale w następnej realizacji postaram się wam to pokazać. Teraz sobie fazuję tutaj te ranciki, żeby były łagodniejsze. No nie lubię takich prostych, ostrych kantów. One się bardzo szybko obtłukują. A jeszcze palce można zahaczyć, a tak jest bardzo bardziej bezpiecznie. No jutro może rozszaluję już. Widzę, że ładnie ściągnęło przy takiej pogodzie. Super schnie. Chociaż za szybko też jest niedobrze. Ale w tym przypadku jest ok.
Brodzik już jest ukończony. Pokażę Wam go z bliska. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. I chciałbym Wam przypomnieć o tym, że jest tam taki napis pod filmem subskrypcja. Będzie mi bardzo miło, jeśli go tam dotkniecie i wdusicie dzwonek. Zobaczycie jeszcze następne moje projekty. Dziękuję, że zostaliście ze mną. Hejka.